Ta msza święta gromadzi dzisiaj nie tylko nas wierzących, praktykujących, chrześcijan, ale również i tych, którzy staną się naszymi braćmi w Chrystusie, bowiem doznają łaski Chrztu Świętego. Z decyzji roli rodziców chrześcijańskich. Dwóch chłopców. Zaraz będziemy, dowiemy się zaraz, jak mieli, jakie mają imiona. Pytam was, rodzice, jakie imię wybraliście dla swojego dziecka? A o co prosicie Kościół Boży dla, swojego, dla swoich synów? O chrzest. Prosząc o chrzest dla swoich synów, dla swoich dzieci. Przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania ich w wierze, aby zachowując te przykazania, jak najlepiej wypełniali to wszystko, co się łączy z przykazaniem miłości Boga i bliźniego. Czy jesteście tego świadomi? Pytam was, rodzice chrzestni zaakceptowani, czy jesteście gotowi pomagać rodzicom tych dzieci, chłopców, w wypełnianiu tego obowiązku? Wspólnota chrześcijańska przyjmuje was, drogie dzieci, z wielką radością, a my, kapłani, naznaczymy was znakiem krzyża, a po, po nas dokonają tego znaku krzyża rodzice i rodzeństwo, chrzestni i rodzeństwo tych małych dzieci też z pomocą drugiego rodzica. Pokornym sercem zanosimy nasze wołanie za dzieci, które dostąpią Chrztu Świętego, a więc za Antosia i za Ignasia. Niech ta woda, która popłynie na ich głowy, będzie dla nich zanurzeniem w Jezusa Chrystusa i trwanie w Jezusie Chrystusie. Ciebie prosimy.
Aby stali się żywymi członkami Twojego, Panie, Kościoła. Ciebie prosimy. Aby z radością mogli kiedyś wziąć udział w Twojej uczcie ofiarnej, Komunia Święta. Ciebie prosimy. Aby miłowali Ciebie, Panie, z całego serca, z całej duszy, według Twojej, Jezu, nauki. Ciebie prosimy. Aby pociągnięte przy, słowem i przykładem chrześcijan, a szczególnie rodziców, dziadków i innych członków rodziny, a także naszych parafian, wzrastają w łasce i miłości. Ciebie prosimy. I prosimy jak w litanii: Święta Maryjo, Matko Boża, Święty Józefie, Święty Janie Chrzcicielu, Święci Piotrze i Pawle, Święty Antoni, Święty Ignacy, wszyscy święci, święte Boże, Wszechmogący Wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił od nas moc szatana, ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego królestwa Twojej światłości. Pokornie Cię błagamy, abyś te dzieci uwolnił od grzechu pierworodnego i uczynił swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego przez Chrystusa Pana naszego. Niech was broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków.
Ojcze nieskończenie dobry, Ty sprawiłeś, że z tego źródła, zdroju Chrztu Świętego wytrysnęło dla nas nowe życie dzieci Bożych. Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na Boże, Ty jednoczysz wszystkich ochrzczonych z wody i z Ducha Świętego w Twoim Synu Jezusie Chrystusie, aby stali się jednym ludem. Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na wieki.
Boże, Ty przez swojego Ducha miłości, którego wlałeś w nasze serca, darzysz nas wolnością, abyśmy się cieszyli Twoim pokojem. Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na wieki.
Boże, Ty wybierasz ochrzczonych, aby z radością głosili wobec wszystkich narodów Ewangelię Chrystusa, Twojego Syna. Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na wieki.
Przez tajemnicę tej poświęconej wody racz udzielić duchowego odrodzenia Twoim sługom Ignacemu, Antoniemu, Józefowi, których wierze Kościoła wezwałeś do chrztu, aby otrzymali życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Drodzy rodzice i chrzestni, przyniesione przez was dzieci otrzymają z miłości Bożej przez sakrament chrztu nowe życie z wody i Ducha Świętego. Starajcie się wychować w wierze tak, aby zachować w nich to Boże życie od skażenia grzechem i umożliwić jego ustawiczny rozwój.
Jeśli więc kierując się wiarą jesteście gotowi podjąć się tego zadania, to wspominając swój własny chrzest, wyrzeknijcie się grzechu i wyznajcie wiarę w Jezusa Chrystusa. Jest to wiara Kościoła, w której wasze dzieci otrzymują chrzest. A zatem pytam was, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekamy się.
A teraz pytam, czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzymy.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, w której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Zapytać normalnie teraz.
Czy chcecie, aby Ignacy, Antoni, Józef przyjął chrzest w wierze Kościoła, którą wspólnie przed chwilą wyznaliśmy?
Przejdziemy teraz dwa chrzty, oba, do przed chrzcielnica. Włączyć.
Ignacy. Ignacy Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Antoni Józefie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Zostajcie w tym miejscu.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku. Bóg Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa namaszcza Cię krzyżmem zbawienia, abyś włączony przez chrzest w Jezusa Chrystusa wytrwał Chrystusem kapłanem, królem na życie wieczne. Amen.
Antoni Józefie, Ignacy Janie, staliście się nowym stworzeniem i przyoblekliście się w Chrystusa, dlatego otrzymujecie białą szatę. Niech wasi bliscy słowem i przykładem pomagają wam zachować godność dzieci Bożych, nieskalaną aż po życie wieczne. Tak. Przyjmijcie światło Chrystusa. Podtrzymywanie tego światła powierza się wam, drodzy rodzice i chrzestni, aby wasze dzieci oświecone przez Chrystusa postępowały zawsze jak dzieci światłości, a trwając w wierze mogły wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem ze wszystkimi świętymi w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Alleluja, alleluja.
A to poświęcenie. Módlmy się, Boże, Twe słowo święca wszystko, zleć swe błogosławieństwo na te dewocjonalia i spraw, niech każdy, kto zgodnie z prawem i wolą Twoją będzie się nimi posługiwał, zyskuje tę łaskę, o której będzie prosił. Niech będą mu poklerzem wiary, nadziei i miłości przez Chrystusa Pana naszego. Ksiądz Paweł pokropi wodą święconą. Tych dwóch chłopców, którzy stali się naszymi braćmi w Chrystusie, najlepsze życzenia, dużo sił fizycznych, duchowych i psychicznych, aby wychować ich na wspaniałych katolików, ludzi Kościoła, a jednocześnie tych, którzy kroczą wyraźnie za Jezusem Chrystusem jako królem i są po prostu Jego podopiecznymi. A On takim jest i zaprowadzi nas wszystkich do domu Ojca. Oby tak było całej rodzinie i pozostałym członkom rodziny, a tam jest, tu jest trójka dzieci, tu jest trójka dzieci. Szczęść Boże wszystkim i miłego spotkania przy stole miłości. Agapa. Nie gapa, tylko agapa. <laughs> Więc uczta miłości. Niech tak będzie w domu, a błogosławieństwo, które przyjmiemy, niech będzie wszystkim siłą i mocą do tego, abyśmy wytrwali w dobru i przy Jezusie Chrystusie, naszym Królu i Panie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Jeszcze raz pójdziemy.
Nie rzucim, Chryste, świątyń Twych, nie damy pogrześć wiary, próżne zakusy duchów złych i próżne ich zamiary. Bronić będziemy Twoich dróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.